Siemka widzowie, tej Pepe i zapraszam Was po dłuższej przerwie na kolejny vlog wyjazdowy, tym razem na O T S Championship w Warszawie w strefie M T G. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Decklistę już mam gotową, bo oczywiście trzeba mieć decklisty na takie większe eventy. No i generalnie wiadomo, jadę jutro z Kamilem, jedziemy po co najmniej topkę i oczywiście wiadomo, po matę za pierwsze miejsce. Trzymajcie kciuki. Ale zapomniałbym o najważniejszym, że jeszcze jutro na turnieju będziemy grali razem z Kamilem w naszych teamowych koszulkach, naszego teamu Ultimate Slayers. Także jutro będziemy grali po raz pierwszy w naszym dripie i mam nadzieję, że koszulki dodadzą nam trochę punktów stylu, punktu skilla, punktów skilla, dzięki któremu będziemy lepiej dobierać i będziemy podejmować lepsze decyzje podczas grania, żeby oczywiście jutro ten turniej wygrać. Jeszcze jak nie zostawiłeś, widzu, like, sub, bo materiał będzie na pewno dobry. No, także lecimy już do Warszawy. No to co? Mata gotowa. Kostki gotowe. Deck gotowy. Lista też. I zaraz lecimy grać. A ty, Kamil, jak? Ready? A no, bo tu jeszcze Kamil doslipowuje sobie deck. Wiadomo, trzeba przygotowywać się na ostatni moment, jak na prawdziwego duelistę przystało. Nie no, ale sexy wyglądasz, Kamil, w tej koszulce. Do twarzy ci. Ale ogólnie jeszcze jestem ciekaw w sumie, jakie deki będą. Ile razy dostanę shiftera i ile razy, no, Raise Hearta przeciwnik Kashtira przyzwie. No generalnie ile Kashtira będzie, jestem w sumie ciekawy. Ale no, za jakiś czas zaczynamy. Jeszcze trochę do startu zostało, chyba jeszcze z jakieś dwadzieścia minut, także jeszcze chwilę sobie chillujemy. Osób jest w sumie dosyć sporo. O tak, sala jest zapełniona dosyć mocno. Także, no mam nadzieję, że sześć rund nie będzie, ale raczej nie będzie. Tym razem myślę, że będzie pięć. No i po pięciu rundach idziemy standardowo jeść i wyjeżdżamy z matą. No, taki jest plan. No.
Play five rounds today. pięć rund gramy.
Let's go.
E, I proszę zapisywać wyniki na kartce, jak skończycie. So after you finish, uh, you write the uh, scores at the piece of paper.
Okej. Już są paringi i zaraz będziemy grać. Niech Pepe przyniesie mi szczęście. Dobra, na razie po dwóch grach jestem, zobaczymy, co z boosterków poleci.
Może jakiś Chaos Angel dziki. Surely. Dobra, mamy na razie dwa te same commony pod rząd. Cynet Circuit. Oj, no i zaspoilerowałem. Rebirth of the Seventh Emperors, no to na razie Lipton. Na razie Lipton. Ale jeszcze dwa boostery, czy lecimy. No niestety O T S-a dla widza nie będzie tym razem. Bo nie ma O T S-ów. Dzisiaj. Także lecimy. Reinforce, New Frontier i... Okej. Mythical Beast of the Forest. Także mamy tutaj dwie serki. Zaraz później wam je pokażę do kamery. I lecimy z ostatnim boosterem.
Skill blind, sorry.
Bierzemy. Uwaga, Fallen of Ageros. Już to, to i... Uh, Stellar Knight Lyran. Także niestety dropy słabe. Teraz jeszcze boosterki Kamila zobaczymy.
Otwieramy.
Dawaj, Kamilos.
Starlight.
Copium. Nie no, ale może będzie. O, okej. Na razie mamy Manadiumika. Bez szału. No już dwie sekretki chyba poleciały dzisiaj, bo poleciała Guarding Cam i poleciał Astraloud, także nie wiem. Jeśli będzie trzecia, to spoko. O, kiedyś był drogi. Wakaushi, ale on chyba nadal z dziesięć złotych albo z pięć jest warty. Także go sobie możesz odłożyć. Dropnięty parę miesięcy za później. O, ale surka, on chyba coś kosztuje.
Ciężko powiedzieć.
Mamy Firewall Defendera. Macie widzowie, o. Chociaż taki pull. Dzisiaj nie będzie ulti, ale będzie chociaż urka. No. No to siemka, dam wam tylko na szybko zbiorczy report. Na razie jesteśmy po trzech grach. Pierwszą grę grałem na Marincesski, niestety przegrałem. No poszedłem drugi, tak jak było w planach. I w pierwszej grze tam udało mi się zwejlerować to Sea Angel, żeby spela nie mógł dobrać. Także equipów nie miał od razu. Ale potem w mojej turze nie udało mi się go zabić i tak tymi Marinceskami boarda zrobił. I no, grę pierwszą w pierwszym meczu na Marinceski przegrałem. W drugiej grze zbrikowałem. Czy dobrałem same board breakery i poblokowałem gracza Marincesek, ale niestety nie dobrałem, żadne, nie dobrałem żadnego startera. Nie dobrałem ani Raję, ani Linkage'a, ani Reinforcement of the Army, ani Engage'a, ani, ani Rose, nic, nic, nie? Że nie mogłem zacząć combo i, i tak się duel po prostu skończył, że przeciwnik w końcu i tak miał swoje startery i pomimo tego, że ja mu tam stopowałem to combo, to i tak ostatecznie przegrałem niestety. E, trzecią grę... A, chwila, to i teraz drugi mecz. Drugi mecz, drugi mecz grałem na Kashtiry. O dziwo na pierwszą grę udało mi się wygrać. Ładnie boarda wyczyściłem. Spele też, tam Birtha, żeby nie mógł wrócić. I udało mi się w zasadzie O T K Raję plus Linkage zrobić, także zajebiście. No ale później W G dwa już tak dobrze nie było. No, dostałem Veilera na Hayate i więc nie mogłem zrzucić żadnego Sky Striker spella po Battle Phase'ie do Graveyarda, żeby zacząć się kręcić na K-Engage'a. I dalej e, jeszcze jak wróciłem do main phase'a, bo przeciwnik Veilera rzucił, więc wróciłem do main phase'a, zrobiłem Kagari, ale przeciwnik miał drugiego Veilera, więc dostałem Veilera również na Kagari. Także, bo tam jeszcze miałem chyba Afterburnersy, miałem w Graveyardzie, więc jeszcze bym coś chociaż czyścił, ale no niestety no nie byłem w stanie, bo dostałem znowu Veilera. No i później no nie miałem jak resursów nawet zebrać, więc przeciwnik mnie po prostu pokonał turę później. A w trzeciej turze dostałem, no dopuściłem go pierwszego, no bo ja gram pod going second i niestety dostałem Antyspell Fragrance'a od razu w draw phase'ie w mojej turze, także nie mogłem wiele zrobić. Po prostu zasetowałem pięć kart. No, miałem jeszcze Rozę, ale zbaniszował mi ją Arise Heartem, bo miał Arise Hearta oczywiście na polu. No i niestety, no, nie mogłem nic zrobić. Także szybko tą trzecią grę w zasadzie skupnąłem, no bo... Czy nie, no skupnąłem, w zasadzie już poczekałem, potwory przyzwał i mnie zabił, bo i tak miał O T K w swojej tam trzeciej turze, także... Także no, tak poszło w drugim meczu. A w trzecim meczu grałem na... Hmm, czekaj, na co ja grałem? A, pamiętam. Grałem na Vanquish Soule, ale na Vanquish Soule no mam wina, udało mi się wygrać, ale udało mi się wygrać na zasadzie, bo kolega musiał <laughs> spadać niestety. Także no można powiedzieć, że walkowerem wygrałem. W teorii jeden win jest, trzy punkty są, ale no kolega musiał iść. Nie wiem, czy bym wygrał. Tam zrobił boarda, ale ja rzuciłem Dark Rulera, Raigeki mu wyczyściłem. I tam potem próbowałem jakiegoś boarda zrobić. No damage'a mu nie mogłem zadawać, bo Dark Ruler, ale coś tam sobie posetowałem. No i później tam graliśmy, graliśmy, no skończyło się na tym, jak on musiał iść, że i tak miał tysiąc H P mniej, bo tam on ma jakiegoś spela, który go burnuje za pięćset. Także mnie tam zburnował za, raczej siebie zburnował za tysiąc. I tak to jeszcze mi battle damage'a nie zadał. Ale generalnie no, czy ja bym wygrał, czy on by wygrał, tak w totalnym, legitnie duelu to nie wiemy. Przekonamy się kiedyś, jak jeszcze na siebie zagramy. No na razie mam wina, bo kolega musiał spadać. No, ale w każdym razie, no ja na razie jeszcze wracam do strefy. No zobaczcie, o, tutaj o, strefa jest. I zaraz tam wracam. No potrzeba rozegrać mecz czwarty, potem piąty i idziemy jeść. No w sumie tyle. To co, Kamil, teraz na siebie gramy?
Pewnie tak.
No, bo... No,
Znamy swoje szczęście.
no, bo my jesteśmy na razie oboje generalnie dwa dwa, także możemy się trafić. To będzie dżentelmeńskie starcie na końcu. Princeski wygrały.
Miejsce Jasiński, trzecie Bieliński,
A, ja. Dobra. To byłoby na tyle. Ale mamy, mamy winera. Siemka, to jeszcze dla Was tylko dogrywam wyniki czwartego i piątego meczu, bo w sobotę zapomniałem tego dograć, także czwarty mecz wygrałem na Pirelli, a piąty mecz przegrałem na Matmechy, tam z cyber z różnymi kartami. No, także tyle chciałem jeszcze dograć. Ostatecznie skończyłem turniej z dwoma winami, trzema przegranymi, ale bawiłem się fajnie, szkoda tylko, że O T S-ów nie było. No, ale cóż, nie zawsze jest idealnie, się zdarza. No, ale w każdym razie mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Także jeśli tak, to jeszcze raz like, sub i oczywiście wbijajcie do opisu, wbijajcie na Discorda naszej polskiej społeczności Yu-Gi-Oh! Link w opisie, jak zwykle. No i widzimy się w jakimś kolejnym materiale. Na razie widzowie, miłego dnia, bye.